Drodzy Państwo, dla fanów starszej muzyki dziś do obejścia jest tylko jedna, ale za to koronna rocznica. Otóż piątego września tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku urodził się Freddie Mercury, lider zespołu Queen, i dziś kończyłby siedemdziesiąt cztery lata. Zmarł dwudziestego czwartego listopada dziewięćdziesiątego pierwszego roku, jak wiadomo, na AIDS. I my tu od razu budujemy kontekst. Otóż w momencie zejścia jego śmierć okazała się, no, w jakimś sensie ważniejsza niż sama muzyka, którą tworzył. Stała się pierwszym globalnym ostrzeżeniem przed niebezpieczeństwem AIDS. Prawdopodobnie uratowała życie milionom młodych ludzi. Cóż, ostrzeżeń lekarzy nie posłuchaliby, śmierć idola przekonała ich jednak, że z AIDS nie ma żartów. Śmierć Freddiego zresztą zamknęła pionierski, chałupniczy etap profilaktyki wymierzonej w AIDS. Rockman zapadł na chorobę w dziesięć lat po tym, jak po raz pierwszy szerzej zaczęto mówić o tajemniczej chorobie, która początkowo siała tylko spustoszenie wśród gejów na Manhattanie. W osiemdziesiątym pierwszym roku New York Times opublikował artykuł pod tytułem Rzadka postać raka stwierdzona u homoseksualistów. Pisma bulwarowe szybko nazwały chorobę zarazą gejowską, ale pojawiały się też całkiem poważne osądy i ostrzeżenia. Głośny, konserwatywny prezenter amerykańskiej telewizji i autor przemówień Ronalda Reagana Pat Buchanan ogłaszał triumfalnie: rewolucja seksualna zaczęła pożerać własne dzieci. Dla naukowców AIDS pozostawał zagadką, a opinia publiczna była przekonana, że to wewnętrzna sprawa gejów. W amerykańskiej prasie pojawiały się nawet głosy, że należałoby ich odizolować w specjalnych gettach, gdzie ta choroba wymrze po prostu wraz z jej nosicielami. I wtedy właśnie gruchnęła wiadomość, gwiazdor filmowy Rock Hudson, idol milionów Amerykanek, przyznał, że jest chory na AIDS. To był szok dla Ameryki i dla świata. No ale Hudson był w roku osiemdziesiątym piątym już tylko byłą gwiazdą. Prawdziwy przełom w świadomości milionów przyniosła dopiero śmierć i choroba aktualnej globalnej gwiazdy, właśnie Freddiego Mercury'ego, lidera zespołu Queen, będącego właśnie u szczytu powodzenia. To był przełom, choć Mercury do swojej choroby przyznał się dopiero na dzień przed śmiercią. Nic dziwnego. Ani sam zarażony muzyk, ani jego najbliżsi, ani branża muzyczna nie wiedzieli, jak się ustawić wobec mało znanej choroby. Więc Freddie w odruchu obronnym zaprzeczał tak długo, jak się dało. Ale to jego choroba właśnie, jako się rzekło, otworzyła ludziom na całym świecie oczy na nowe globalne niebezpieczeństwo. No i dzięki temu milionom prawdopodobnie uratowała życie. Przyjąć do wiadomości wyrok śmierci było tym trudniej, że AIDS dopadł Mercury'ego, kiedy Queen był u szczytu powodzenia. Kiedy w osiemdziesiątym szóstym roku wyruszył w tournée Live Queen, ostatnie, jak się miało okazać, w jego karierze, zbudowano dla zespołu największą estradę, jaką znała historia rocka. A jedna godzina takiego show wymagała tyle prądu elektrycznego, ile sześćdziesięciotysięczne miasto zużywa przez cały dzień. Sypał się zresztą rekord za rekordem. Grupa Queen stała się mistrzem nowej formy muzycznej wideo singla. Stacje telewizyjne z M T V na czele nadają teraz teledyski z piosenkami zespołu, czyniąc z niego formację numer jeden na całym świecie. Finałowy koncert Live Queen w Newport Park to rekordowe sto dwadzieścia tysięcy sprzedanych biletów i rekordowy w dziejach Wielkiej Brytanii korek samochodowy, który rozładowano dopiero o świcie następnego dnia. A Freddie bił rekordy nie tylko na estradzie, lecz i po występach. Na finał tournée urządził party w swoim stylu, tylko sama kokaina za dwadzieścia tysięcy funtów, proszę sobie wyobrazić. Niestety Freddie także sztafetowo zmieniał kochanków i żadnego nie zostawiał bez prezentu, na przykład w postaci luksusowego Mercedesa. I właśnie w tym apogeum sukcesu jesienią osiemdziesiątego szóstego roku przez prasę przebiega wiadomość, że Freddie poddał się testowi na obecność H I V w jednej z londyńskich klinik. Wyników testu nie opublikowano, a muzyk komentował: czy ja wyglądam na chorego? Czuję się dobrze, jestem w doskonałej formie. Sam jednak znał prawdę, z tym, że ta prawda była w połowie lat osiemdziesiątych ogromnie nieprecyzyjna. Nie było wiadomo, czy AIDS zabija wszystkich, jak prędko zabija, a nawet czy na pewno. Mercury przeczuwał jedynie, że ma mało czasu. Zakręcił się szybko wokół wspólnych nagrań ze śpiewaczką operową Montserrat Caballé, z którą wykonał piosenkę Barcelona, patetyczny song, a ten zapowiadał olimpiadę roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego i niebawem Komitet Olimpijski uzna ową pieśń za oficjalny hymn olimpiady. Na Ibizie Freddie wyprawił więcej niż huczne czterdzieste pierwsze urodziny. Najznakomitszych gości sprowadził wynajętym samolotem odrzutowym i przywitał ich między innymi trzystu pięćdziesięcioma butelkami najlepszego francuskiego szampana. Brylował na tle pokazu sztucznych ogni, jakiego wyspa jeszcze nie oglądała. A jednak to na Ibizie właśnie najbliżsi zauważyli na twarzy Freddiego pierwsze wypryski. Dla niewtajemniczonych były to tylko krosty, które można przypudrować, ale bardziej doświadczeni wiedzieli. To nie krosty, lecz tak zwane mięsaki Kaposiego, jeden z objawów AIDS. A Freddie przy każdej okazji zaprzeczał, że mu cokolwiek dolega. Przyznawał jedynie, że ograniczył swoje męsko-męskie kontakty i żyje teraz jak zakonnica, co zresztą wszystkim zaleca. Z tym, że było na to już trochę za późno. Raz po raz dobiegała muzyka wiadomość, że jeden czy drugi z jego przygodnych kochanków choruje albo właśnie umarł. Podkreślał za to, że dochód z koncertów zasili fundację do walki z AIDS. Ale objawy choroby coraz trudniej było ukryć. Podczas jednego z koncertów z Montserrat Caballé w Barcelonie głos się Freddiemu załamał, a i śpiewaczka zaczęła potwierdzać, że te występy Freddiego Rockmana bardziej męczą niż ją samą. Rzeczywiście zwykły koncert, który do tej pory był dla niego zajęciem rutynowym, teraz przypominał po prostu katorgę. W grudniu osiemdziesiątego ósmego roku Freddie podczas specjalnego koncertu grupy dla fanów nawet nie wyszedł na estradę. W kilka miesięcy później w teledysku do piosenki I Want It All pojawił się z kilkudniowym zarostem, aby ukryć strupy pojawiające się na twarzy. Jednak tego, że znacznie, bardzo znacznie stracił na wadze, nie dawało się już ukryć. A z czasem nie udawało się ukrywać już coraz więcej, a potem nie dało się ukryć już niczego.